Michał Rot na fortepianie i Wojciech Fudala na wiolonczeli. Witajcie jeszcze raz w naszym studiu. To był Karol Szymanowski. Sonata, która to sonata Szymanowskiego?
Opus 9, skrzypcowa.
Opus 9. Mhm. Skrzypcowa, no właśnie, i to się zaraz wytłumaczysz, Wojtek, ale Szymanowski brzmiący jak no, bardzo przystępny kompozytor, że tak powiem. To jest wasza zasługa czy jego zasługa? Bo mówię tu teraz trochę prowokacyjnie, trochę ten Szymanowski jest postrzegany jako trudny kompozytor, a to wcale nieprawda.
Szczerze mówiąc, ja nie rozumiem, skąd się wzięła ta opinia, że to jest trudna muzyka. Ale jeśli mówimy o tej konkretnej sonacie, słychać w niej bardzo dużo Straussa i tych wpływów. A co ważniejsze, to jest takie tchnienie młodości i taki zew energii z tej muzyki bije i to, wydaje mi się, to sprawia, że ja nawet teraz słuchając tego mam wypieki na twarzy, bo tej muzyki się nie da inaczej słuchać niż z wypiekami.
Mhm. To był finał sonaty, więc no, zachęcamy do tego, żeby sięgnąć po wasz najnowszy album, ale zanim o nim, to przypomnijcie, jak się poznaliście.
No, połączył nas Wrocław i połączyli nas wspólni przyjaciele, tak? I to nasza współpraca, świętujemy pięciolecie.
FUDALAROT Duo.
Tak.
Bardzo twórcza nazwa.
Tak, powiem szczerze, że nazwy też bardzo wiele lat szukaliśmy. Nie chcieliśmy, żeby było to coś wydumanego i w sumie to jest w sumie najprostszy pomysł, jaki mogliśmy mieć, ale
Doszliśmy też do wniosku, że nasze nazwiska są stosunkowo łatwe w wymowie w każdym języku, więc odwrotnie do naszych imion. Więc stwierdziliśmy, że może zostaniemy przy tej nazwie.
No i dobrze, okej. Już rozpoznawana jest ta nazwa w świecie muzycznym.
Działamy od 5 lat, więc wydaje się, że gdzieś tam już ktoś o nas słyszał.
Aha, też działacie solo w różnych konfiguracjach, za chwilę o tym też jeszcze przypomnimy Państwu. No a podróże, bo ja tak trochę Wrocław, ale teraz jesteście związani również z Łodzią, bo tam pracujecie, Akademia Muzyczna imienia
Grażyny Kiejstuta Bacewiczów.
Bacewiczów. No i tam jesteście pedagogami. Wojtek jest doktorem, za chwilę habilitacja, Michał już po habilitacji. Młodzi ludzie, ale proszę, już także naukową karierę robią. I chciałbym zapytać, czy podróże to dla was jeszcze atrakcja, czy zmora? Oczywiście do Łodzi nie jest tak daleko, ale wiadomo, wyjazd to wyjazd, a tournée to coś zupełnie innego. Wojtek zdaje się ostatnio Meksyk nawet odwiedził.
Tak, ostatnio tych podróży jest dosyć sporo w moim życiu. Ja generalnie lubię podróżować, o czym rozmawialiśmy przed chwilą jeszcze. I służbowo, i niesłużbowo. I wydaje mi się, tak swoją drogą, taką wielką inspiracją swego czasu była dla mnie książka Artura Rubinsteina w której bardzo dużo uwagi poświęcał między innymi podróżom i spotkaniom, tym właśnie spotkaniom z ludźmi podczas podróży. I wydaje mi się, że nasz zawód dlatego między innymi jest tak niezwykły, że mamy szansę bardzo dużo podróżować i poznawać nowych miejsc, nowych ludzi, czerpać po prostu inspirację z tego.
Mhm. Ciekawe, co byście powiedzieli, jakbyście odbyli taką podróż jak Rubinstein, chyba Anton, z Henrykiem Wieniawskim po Stanach Zjednoczonych. Tam dali niesamowitą liczbę koncertów i objechali całe te Stany, a to był jeszcze Dziki Zachód.
No tak.
Dokładnie. No, świat wtedy wyglądał trochę inaczej. Rzeczywiście muzycy koncertowali z tak niesamowitą intensywnością, że jest to aż szokujące, tak? Bo jak czytamy właśnie w pamiętnikach Rubinsteina, że on dał w życiu około 10 tysięcy koncertów, to są liczby po prostu szalone. Ale tak dodając coś od siebie, to myślę, że przychodzi taki moment też w życiu, że szuka się tego rozwoju inspiracji właśnie nie tylko przy tych wielu godzinach spędzonych codziennie przy instrumencie, ale właśnie, że ten rozwój przychodzi często wraz właśnie z wyjazdem, zmianą środowiska, z zobaczenia jakiegoś inspirującego miejsca, czy na przykład bycia w miejscach, gdzie jakieś niesamowite utwory powstawały. To na pewno takim miastem dla muzyków świętym jest Wiedeń na przykład. Tak? Więc myślę, że w pewnym momencie te właśnie wyjazdy, kontakt też z innymi muzykami są równie ważne jak te godziny spędzone przy instrumencie.
Mhm. No i inna publiczność staje się w Meksyku i w Polsce na przykład.
Ja wychodzę z założenia, że wszystkich nas łączy miłość do muzyki i rzeczywiście publiczność reaguje w każdym miejscu troszkę inaczej, w każdej sali koncertowej w zasadzie. Czy w mniejszym mieście, czy w większym ośrodku. Ale rzeczywiście te spotkania i ta aura nowych miejsc, których jeszcze nas nie było, jest zawsze dla nas bardzo ważna i wielokrotnie ostatnio rozmawialiśmy o tym, że marzy nam się taki tour <laughs> z prawdziwego zdarzenia.
Z prawdziwego zdarzenia.
Bo wiadomo, że te nasze kalendarze wymagają niezwykłej ekwilibrystyki od nas, a chciałoby się troszkę takiego spokoju, gdzie spędzimy ze sobą więcej czasu. Mówię tutaj w duecie.
Mhm.
Więc no zobaczymy, co przyszłość przyniesie.
Słuchaliśmy na początku Szymanowskiego, sonaty z opusu 9, natomiast ta sonata jest chyba dość ważnym elementem tej waszej płyty, bo zdaje się, że od niej wszystko się zaczęło, tak?
Tak, ten drugi album, jego jakby rdzeniem, jak to Wojtek bardzo ładnie ostatnio określił, właśnie jest ten Szymanowski i miłość do Szymanowskiego, który od lat jesteśmy zakochani w twórczości Szymanowskiego i to tak naprawdę każdy okres twórczości Szymanowskiego nas fascynuje.
Tak się złożyło, że niestety właśnie nie ma utworu na nasz duet oryginalnie napisanego, ale ta transkrypcja Wiłkomirskiego, który jak się okazuje, Wiłkomirski był związany z Wrocławiem, jako Kazimierz Wiłkomirski, jako dyrektor Filharmonii, ale również przez dwie kadencje dyrektor Opery Wrocławskiej.
Kazimierz Wiłkomirski.
Dokonał tak wspaniałej transkrypcji, że powiem szczerze, że grzechem byłoby nie dołączyć tego do naszego repertuaru.
Choć Szymanowski, z tego co nawet przeczytałem w bardzo rzeczywiście dobrze napisanym eseju na waszej płycie, nie pamiętam kto pisał,
Gosia Grajter, nasza koleżanka z Akademii,
Małgorzata Greiter, no właśnie, i ona wspomniała, że Szymanowski się wzbraniał, mówił, że on nie umie pisać na wiolonczele.
Tak, Kazimierz Wiłkomirski wspomina o spotkaniu z Szymanowskim, podczas którego próbował namówić go do napisania czegoś na ten instrument. I tak jak powiedziałeś, Szymanowski powiedział, że on nie umie pisać na wiolonczele. Nie pamiętam teraz dokładnie, jakich słów użył, ale coś mniej więcej takiego.
że nie czuje wiolonczeli chyba, cytując tak.
Nie czuje wiolonczeli. I wydaje mi się, że trochę wynikało to częściowo z przypadku, bo jak się okazuje, ta transkrypcja potrafi brzmieć wspaniale na wiolonczeli.
Nie poznał po prostu przystojnego wiolonczelisty.
Wydaje mi się, że trochę tak było. <laughs> Jak wiemy o tej głębokiej przyjaźni, ale ja jeszcze nawiązuję do innej przyjaźni Chopina z Frankomem, z Augustem Frankomem, znakomitym wiolonczelistą, i dzięki tej przyjaźni prawdopodobnie powstały te wspaniałe dzieła, jakie mamy na wiolonczele i fortepian, czy na fortepian i wiolonczele Fryderyka Chopina.
Mhm.
Inaczej by ich nie było prawdopodobnie.
Słuchaliśmy fragmentu sonaty, teraz będzie pieśń Roksany i to jest robota, że tak powiem, Wojtka.
Tak. Ja ciągle powtarzam, że to dosyć duże słowo, mówiąc, że to jest moja transkrypcja. To jest w zasadzie oryginał tej kompozycji, którą Szymanowski stworzył dla Kochańskiego. Starałem się być jak najbliżej po prostu tej kompozycji. A że coś trzeba było wpisać <laughs> w książeczkę, to polecono mi napisać tam swoje nazwisko.
No tak, wielokrotnie tutaj też w naszym studiu mówiłeś, że wiolonczela razem z Polish Cello Quartet, jak byliście, wiolonczela jest jak ludzki głos, śpiewa podobnie jak ludzki głos. Ile w tym prawdy z muzycznego punktu widzenia? Michał kiwa głową, tak.
No bardzo, bardzo dużo w tym prawdy, tak? Bo i skala instrumentu, i możliwości wyrazowe predestynują wiolonczelę właśnie do tego, żeby być najbliższą głosowi ludzkiemu. To jest pewne.
Są te doły, są też te wysokie tony, tak?
Tak, ja myślę, że to jest kilku śpiewaków w jednym instrumencie. To jest fascynujące, że i brzmi jak baryton, może bas to już bym za dużo powiedział, ale bas baryton na przykład, a góry to nawet sopran koloraturowy, tak?
Mhm.
I to jest niesamowite, tak? Bo skrzypce jednak mają strunę G i poniżej tego nie są w stanie już zejść, więc tutaj myślimy w przypadku skrzypiec o głosach kobiecych, prawda? A wiolonczela ma i męskie głosy, i kobiece. I to jest
Mhm.
To jest wyjątkowe, absolutnie.
Niezwykłe połączenie.
A kiedy się robi taką, trzymajmy się słowa, transkrypcję albo przekład, to trzeba znać całą operę? <laughs> Zastanawia się Wojciech Fudala. Ile razy Króla Rogera widział w życiu?
No nie na tyle, żebym znał całą operę, mógł z całą szczerością powiedzieć, że znam całą operę. Oczywiście, że warto znać operę, warto znać po prostu muzykę Szymanowskiego, wydaje mi się.
I moment, w którym jest ta aria, prawda?
Tak.
To jest ważne.
To jest taka uwodzicielska aria trochę.
Tak, i ona też jakby próbuje ukoić Rogera, tak?
Tak,
W tym momencie i jego, no uśnicie krwawe sny króla Rogera, tak? To jest pierwsze, to jest...
Niech balsam nocy spłynie na jego wolę, niech żądne mściwe serce łaską się napełni, a.
Dokładnie. Bo to jest ważny moment w operze, bo to są to rozterki Rogera, tak? Jego walka wewnętrzna, ta ciemnej strony jego serca z jasną i jest to... Ja kocham tą operę i uwielbiam inscenizację tą starą z Andrzejem Dobberem.
Aha.
Uważam, że jest niesamowity.
To z naszej opery wrocławskiej, Trelińskiego między innymi.
Między innymi, tak. Mhm. I jest też wersja ta filmowa, świetna, prawda? Wspaniale zrobiona przez wiele kamer i tak dalej, więc...
Mhm. No Roxaną ostatnio bywa Olga Pasiecznik również znakomitą.
No tak, to wiadomo.
Mhm.
Od lat.
skoro mówimy o pani Pasiecznik, to nagrań tego utworu w tej wersji skrzypcowej jest co niemiara, ale jeśli jakieś wykonanie było dla mnie inspiracją, to właśnie wykonanie Olgi Pasiecznik, której głos, wydaje mi się, pasuje idealnie do muzyki Szymanowskiego.
Z wrocławskich wykonań to słyszałem niesamowite wykonanie Asi Zawartko też.
Mhm.
Tej arii. Przepiękne.
To słuchamy pieśni Roksany, a jeśli mają Państwo ochotę, żeby zobaczyć, to też można zobaczyć, bo zrobiliście klip również do teledysk.
Tak, nagraliśmy tak zwany teledysk. Dzięki uprzejmości Dyrekcji Narodowego Forum Muzyki wykorzystaliśmy do tego piękną przestrzeń foyer na poziomie -3. Ta piękna biała przestrzeń, czarno-biała przestrzeń, która mi osobiście, jak pierwszy raz tam wszedłem, gdy wchodziliśmy do nowej sali, to kojarzyła mi się z takim znanym filmem Cube.
Mhm, taką biało-czarną, piękną, tak. Mhm.
<laughs>
Mhm.
Dosyć przerażająca sceneria, jeśli Państwo znają ten film. Ale w tym wypadku jest, wydaje mi się, ta kosmiczna aura tej przestrzeni świetnie pasuje do tej muzyki.
Słuchamy.